Siemanko, tu Gamincio, witam was już w nowym typie nagrywania. Już nagrywam bez w ogóle, tutaj obok mnie nie ma żadnego mikrofonu, tylko nagrywam, jak widzicie, wszystko tą nową, piękną kamerką. I tak, czas sobie leci. Dzisiaj przyjrzymy się ostatniemu tomowi książki Kryminał pod psem, który uwielbiam, ubóstwiam i kocham. Często do tych książek wracam. Finałowy tom serii, komedia kryminalna, Góralski temperament, Róża i Wielka Tajemnica, Potomek Hojarska wreszcie zdradza swoje imię. Zakończeniem jest Zakopane, Marta Matyszczak. W zabytkowej willi w sercu Zakopanego wybucha pożar, w którym ginie człowiek. Kim był? I czy nie doszło tu czasem do podpalenia? Podhalańska policja na czele z komisarz Michaliną Falk uznaje sprawę za nieszczęśliwy wypadek. Tylko że właściciel nocującego po sąsiedzku luksusowego hotelu nie jest tego wcale taki pewny. Wynajmuje prywatnego detektywa, przyjrzał się wszystkiemu z bliska. To Szymon Solański, który z żoną i psem przyjechał do Tatry wypocząć. Relaks jednak nie będzie mu dany, bo dochodzi do morderstwa, a ono zdaje się mieć wiele wspólnego z wcześniejszymi wydarzeniami. Na jaw wychodzą brudne sprawki lokalnej społeczności, które ta wolałaby zamieść pod dywan. Tymczasem Róża Solańska skrywa przed najbliższymi tajemnicę. Ma do wykonania ważne zadanie. Czy mu podoła i czy podjęła właściwą decyzję? Swoim ludziom wiernie towarzyszy kundelek Gucio, a wszystkiemu w wysokości 184 metrów nad poziomem morza przygląda się pewien śpiący rycerz. To już ostatni tom serii Kryminał pod psem. I wiecie co, powiem, że miałem okazję czytać tę książkę, to no, przepraszam, to był trup, ale w formie e-booka, bo nie kupowałem jej, bo nie byłem pewien. Przeczytałem tak ze dwa rozdziały sobie, tak myślę sobie, nie, sorry, odpadam. To jeszcze gorsze niż te z tą kotką bzdurą, czy gwiazdurą, czy jakie tam było, sorry. No, przepraszam panią Martę Matyszczak, ale nie kupię raczej tylko do tych książek, bo dla mnie się ten cykl skończył na cyklu Kryminał pod psem, do którego będę nawet wracać czasami. Bo te książki są świetne, komediowe, mają wyrównany poziom, wiedzą, kiedy wejść w komedię, wiedzą, kiedy wejść w kryminał, wiedzą, jak to pokazać. Fajnie, że jest takie nawiązanie do zespołu pewnego Lady PA i tam jest zatarte N i jest K, bo wiadomo, bo Bo prawa autorskie by to panią pewnie by zjadły. I książka jest po prostu genialna. Świetne zakończenie tej całej serii z tym pieskiem. Uwielbiam tę książkę i plus mam takie odniesienia do Giewontu, gdzie Giewont, czyli który jest nazwany Świętym Rycerzem, komentuje no, zachowania tych ludzi w Zakopanem. To jest coś czego co w kryminale nie było, żeby góra komentowała, co ludzie tutaj robią. No, absurd jest jakiś, ale świetnie zachowany absurd. Jest śmiesznie, jest komediowo, jest kryminalnie. Róża Solańska oczywiście w swoim żywiole, pani Wel Kwiatkowska. Nie czytałem dwóch tomów tylko tych chyba książek, bo nie dane ich mi było przeczytać ani znaleźć. Nie wiem, czy kiedyś wrócę, ale już skończyłem ten cykl i raczej kolejny cykl, który mam niedokończone. Bo książka jest naprawdę świetna. Jeśli zobaczycie gdzieś książkę tą do kupienia, to lubicie ten cykl komedii kryminalnych, które są równe, nie są takie rozbiegane, to oczywiście ja polecam z całego serca tę komedię kryminalną. Naprawdę. Bo powiem, to co robi tutaj Róża Solańska, to jest wow. Ona tutaj po prostu gnębi wszystkich po kolei. Ci coś zrobią źle ludzie, to ona ich gnębi. Ci coś tam, to ona ich gnębi. Ona jest taka po prostu taka kobieta, która po prostu z temperamentem, okej? Okay? Się pojawiają ludzie, którzy tam też mają swój temperamencik i pojawia się Buchtowa, która gada tam śląskim akcentem zaciąga na początku gdzieś. Przynajmniej poznajemy potomek tej chojarskiej, tej wrednej baby, którą no oni nie za bardzo przypadają, jej prawdziwe imię. Ja bym zdradził to imię, ale nie zdradzę, okej, bo nie chcę wam psuć zabawy. Naprawdę polecam tę książkę i powiem, że ludzie, będą 3 jeszcze filmy w tym tygodniu. Spodziewajcie się w piątek kolejnego filmu, gdzie będzie recenzja pewnego horroru z 2024 roku, którego miałem tak na początku nie oglądać, a powiem sobie, wiecie co? A huk, obejrzę go, obejrzałem. I obejrzałem animację na podstawie książki Romualda Diachla, nie wiem, tak jak się to wymawia, o której nawet nic nie wiedziałem, nie wiedziałem, że taka animacja istnieje. Ja dopiero się dowiedziałem o niej z książki, którą omawiałem na swoim kanale, coś tam. Zresztą linka wam do tej książki w opisie, jak będą mają tą książkę, tę animację Disneya. To jest animacja Disneya, który tam współpracował Tim Burton. I tak.
I będzie horror, animacja Disneya. I chyba jeszcze jakaś animacja. I chyba jeszcze jakiś był film do omówienia. A! I będzie mówiona kolejna wariacja pewnej animacji Disneya, którą już widziałam tyle razy, na różne sposoby pokazywana, a ta mi chyba się nie spodobała. Jakaś to wariacja Disneya, jakiej animacji, dowiecie się niedługo. I powiem wam teraz, że pierwszy, drugi, trzeci, czwarty nie ma... Znaczy się, sorry, drugi, trzeci, czwarty maja nie ma filmów. O nie, powiecie, znowu robię sobie przerwę. Tak. Wyjeżdżam na te 4 dni, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, na całe te 4 dni do Lublina, do kupować po Lublinie, spotkać pana, którego będę głosował, czyli pana Grzegorza Brauna, tak jest. Jeśli ktoś ma przeciwko temu, to wiecie, co ja o tym sobie mogę myśleć, wiecie, ja mam to wyrąbane. Okej, to jest mój koniec na wyborach, dziękuję bardzo. A jak nie, to wiecie, tam są drzwi, dziękuję. <laughs> Ale to pięknie powiedziałem, prawda? To co, widzimy się w tych filmach przedmajówkowych, czyli jeszcze sobota, niedziela i poniedziałek. I widzimy się po weekendzie majowym w kolejnych filmach. A ode mnie co powiedzieć? Książka, którą tutaj widzicie. Polecam, naprawdę polecam się z nią zapoznać. Jest genialna. Genialne połączenie komedii, kryminału i jest po prostu tempo równe, zachowane tempo. Coś, co ja akurat w takich książkach lubię. Ale to tyle. Na razie, cześć i Datte bajo.